Siemaneczko, witajcie z tej strony jatygrzyb i witam was dzisiaj w podsumowaniu lutego na kanale <laughs> jatygrzyb. I witam was w ogóle 02.02.2022. No i nagrywam to dnia dzisiejszego, a nie wczoraj, bo jakby żeby się tam statystyki zaktualizowały na pewno, były zakończone już jakby ze stycznia. Także tutaj też oczywiście widzicie, moi drodzy, ostatnich 10 subskrybentów. No i jeśli też chcecie się tu znaleźć w kolejnym odcinku, to wiecie co robić. Tam na dole i zostawcie dzwoneczka. Moi drodzy, <clears throat> jeszcze jedna kwestia, znaczy w sumie dwie. Zapytałem wam się kiedyś tam, ale w styczniu, na karcie społeczności, czy robić podsumowanie miesiąca na YouTubie w tym roku, nie? No i jest 56 głosów na, znaczy no, ogólnie jest, no i z czego 71 jest na tak, no czyli będziemy robić sobie podsumowania miesiąca, no nie? No <clears throat> i jeszcze na Discordzie i na Instagramie pytałem wam się, link macie oczywiście w opisie, czy dawać filmy co 3 dni, tak jak to jest do tej pory w sumie, czy we wtorek, czwartek i sobotę. Ale po tym przemyślałem sobie, że jak będę we wtorek, czwartek i sobotę, to jest tak naprawdę jakby co 2 dni, co daje 12 filmów w tygodniu, znaczy w miesiącu, a co 3 dni to jest jakieś około 10 filmów w miesiącu. No i więc nie wiem co, więc na pewno tego pierwszego to nie dam rady, więc ewentualnie jak już chcecie określone dni, to może 2 filmy w tygodniu, jeden tydzień by były dwa filmy, drugi tydzień 3 filmy, trzeci tydzień 2 filmy i czwarty tydzień 3 filmy. To by było wtedy 10 filmów. No i dajcie znać, co sądzicie w komentarzach, bo nie wiem, czy wolicie w określone dni filmy, czy po prostu tak jak jest teraz co 3 dni najczęściej. Bo teraz idzie mi dobrze, nie? Tak mi się wydaje. Tutaj w styczniu podsumowanie roku mamy pierwszy film, potem misja drugi, Crab Game trzeci, oto mój samochód czwarty, misja piąta, Minecraft w końcu skończyliśmy szósty, nowa skrzynka siódmy, poradnik ósmy, chińskie skiny dziewiąty i zostaliśmy misja dziesiąta. No i tutaj shortcik, nie? No tutaj w ogóle mój samochód, więc taki film będzie, nie? Taki większy jakby, że tak to powiem, znaczy się nie skąpa. I tutaj 113 wyświetleń, 18, więc PogChamp. Rośniemy w siłę, moi drodzy. Idzie to w dobrą stronę, tak jak rok temu w styczniu zresztą, więc mam nadzieję, że historia lubi się powtarzać. No i tutaj mamy wyświetleń 30 413, a tu mamy 516 i to jeszcze live nie było w sumie jakoś dużo. Subów 75, czyli fajna, fajna liczba. Miejmy nadzieję, że w lutym normalnie do 2000 dobijemy. No i tutaj pieniążków też jest przyjemnie całkiem. <laughs> Tutaj coś ciekawego, 100 tysięcy wyświetleń miniatur, więc spoko. Może uda nam się pobić rekord, który był w marcu tamtego roku. Ponad 90 osób, którzy oglądają mój kanał, nie subskrybują kanału, także mordo, Jeśli nie subskrybujesz, to zostaw suba i bardzo mi pomożesz i szybciej spełnisz normalnie mój cel taki. Dajcie znać, czy chcecie, żebym zrobił wspieranie kanału. Nie, czy wiecie, na przykład tutaj za jakieś, za powiedzmy, że tam za 5 zł miesięcznie, na przykład macie te plakietki i emotikony, za 10 zł coś by było jeszcze więcej. Także no, moi drodzy, w styczniu było fajnie, bardzo fajnie, tak przyjemnie i czuję taką zajawę, czuję, więc muszę z tego korzystać. Też muszę was tutaj więcej gromadzić, także w lutym będzie, nie wiem czy większa różnorodność, chyba nie, ale też misji będzie jeszcze trochę, ale wiecie, bo do 20 lutego jest operacja, więc muszę skończyć tę misję. Już misji nie będziecie widzieć, także mam nadzieję, że się z tego powodu cieszycie, bo misje nie mają tu jakiejś wielkiej oglądalności, nie? No w sumie tutaj macie 25 wyświetleń, tutaj 53, to nawet całkiem spoko, tutaj też 53, ale tutaj <laughs> na przykład Minecraft na moim kanale, <laughs> a nie trochę, 31 wyświetleń. Tutaj też mi się udało nową skrzyneczkę nagrać od rana, ale ogólnie na kanale by mogło być więcej, ale miejmy nadzieję, że do takiego momentu jeszcze dotrzemy, tak jak mam nadzieję, że wy tutaj dotarliście. I trzymajcie się, moi drodzy, napiszcie jakiś tam komentarz cieplutki. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Narka!